To na dwójce ktoś jest.
Kaw chyba.
Nie? Na dwójce ktoś jest chyba, bo słyszałem szkło.
No, słychać. Chodzi tam po kafelkach.
O. I z korytarza ktoś wali granatami.
O, wyjebał mi, kurwa!
Kto? Gdzie? Mów.
Na dwójce wszedł, ja pierdolę.
A ty gdzie jesteś?
Jedny, no już nie żyję, dostałem prosto w głowę, kurwa.
Jo, ale gdzie ty byłeś?
Na trójce. Czy wiedziałem, mówiłem ci, gdzie idę.
On ci weszedł ze schodów?
Chyba na ofisy wszedł, bo drzwi słyszałem.
Jednym strzałem w głowę, no to jest parodia.
Ja na schodach jestem. To ja? A, jest tu. W wodzie czy nie? Nie. Dobra, leży, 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 leży.
Cygana nowego mi wyjebał.
Potrzeba asekurację mi zrobić.
Idę.
Chodź, chodź.
Wrócił mi tam MP5.
Gdzie on jest?
Nie, nie, zabiłem, ale asekurację, bo wchodzi z Asekuruj.
Aha, dobra.
Porobiony jak szmata, jak zwykle. Kurwa, zawsze jestem porobiony jak szmata.
Weź tu się nie na tą stronę.
Mnie nie pilnuj, bo idzie z lewej ktoś. Nie, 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 nie chodź tu blisko mnie, bo się zajebiemy nawzajem. Ktoś idź, jest ktoś na office. Ja muszę longa wziąć, kurwa.
Metal.
To skaw.
Wejdzie, nie? Tu dałem.
Spadł.
Zabity.
Ale ktoś jest z lewej jeszcze. Dobra, idziemy longa wyjebać.
A gdzie te longówki, Blue?
Wchodź na dwójkę.
Jest, jest!
Dobra, zabity. O, nice. Kurwa!